Gdy Józef wstał po tym śnie, uczynił, jak mu nakazał anioł Pana. Przyjął swoją żonę. Bóg mówi: nie lękaj się, nie bój się, ale nie zabiera tego lęku. Pokonanie strachu to akt woli, to moje działanie. Według obietnicy, ale piłka leży po mojej stronie. Obietnica Boga przekracza zadbanie o moje dobre samopoczucie. Może dlatego tak trudno mi się w nią wsłuchać. Świat walczy o naszą uwagę. Chwali, radzi, obiecuje, zagłusza. Ciągle mieli informacje. I niewiele z tego wynika. Ten cykl powtarza się w kółko. A my dalej siedzimy i czekamy. Czekamy na co? Czy to jest jedyna nasza rzeczywistość? Modlitwa jest konkretnym elementem rzeczywistości. Ten sen jest konkretny. Dalej jednak jest przestrzeń na odpowiedź. Józef wstaje po tym śnie i uczynił, jak mu nakazał anioł Pana. Sen się kończy, ale Boża rzeczywistość trwa. Józef wstaje i przyjmuje swoją żonę, ale robi coś jeszcze. Przekazuje światu piękne proroctwo. Wypowiada imię Jezus. On wybawi swój lud z ich grzechów. Bóg ma dla ciebie słowo proroctwa dla innych. Nie bój się. Bóg jest wierny swojej obietnicy.